Siemandero wszystkim, z tej strony iAoo i dzisiaj zagramy sobie znowu w Skywars, e, szybkie rundki trzy, więc lecimy. Tak jak mówiłem, będą szybkie. Dobra, wbijamy na arenkę. Czy trafi mi się ogar, czy trafi mi się y, jakiś nieogar? Zaraz zobaczymy, czy ten koleś umie grać, czy nie umie grać. Dobra, nieźle, mamy już diamentowy miecz. Nawet dwa diamentowe, y, diamentowe miecze, ponieważ mój koleś z drużyny chyba nawet nie otwiera skrzynek, z tego co widzę. Dopiero teraz i do mnie wymachuje, żebym mu dał jakiś miecz czy coś. To mu dam trochę. Niech ma coś od, ode mnie. Fajny ten miecz mi się podoba. Tam jest wróg. I we mnie strzela. A mój idzie do niego. I go ubił i sam zabił się. No nieźle. Hmm. Stary, nie widzisz tego kolesia. No, dobra. Chyba muszę zacząć działać. Złego setu nie mam, więc nie powinienem tak szybko paść. No chodź tu koleś, chodź. Dawaj. Zlecisz, jak tu przyjdziesz. Heh. No dawaj, kolo. No dawaj. Polecisz tam, ja ci mówię. Polecisz, jak tu przyjdziesz. I nie radzę ci ryzykować, bo ja mam lepszy set od ciebie. No co, czekasz na mnie? Myślisz, że ja tam pójdę? Chciałbyś. Prędzej ty do mnie przyjdziesz. Mm, czy ja padłem? Czy ja padłem? Jakim cudem? Dziwne. Bardzo dziwne. Dobra, lecimy na następną rundkę. Nie patrzyłem w ogóle na H P i mi się wydawało, że w ogóle jakbym nie tracił. Tak się czułem, jakbym w ogóle H P nawet nie stracił. No ale nieważne, lecimy dalej. Teraz na kogo trafiliśmy? Trafiliśmy Alex jakiś tam. Ogarnia on w ogóle tą grę? O nie, już po nas chyba. Tak jak mówiłem. Nie lubię tego, jak ktoś zaczyna grę i od razu w komuś wskakuje na wyspę i cię zabija. To właśnie dlatego mówiłem, że trzeba szybko tutaj grać. Ja szybko nie grałem, ale teraz będziemy szybko grać. Szybka akcja teraz, pamiętajcie, szybko trzeba grać i yy, umiejętnie. Dobra, yy, nie lubię tej mapy, bo mnie laguje na tej mapie. Adaś, proszę iść stąd. O Jezus, chwila. Nie lubię tej mapy, bo mi czasami na niej laguje, ale chyba teraz nie laguje. <clears throat> Ogólnie przepraszam za, za odgłosy dziecka w tle, ale niestety nie poradzę. No ty chamie, ty chcesz mi spalić? Czasem i tak ci... Ludzie się trafiają właśnie w teamie, którzy próbują cię spalić. Tak zwani źli jakby gracze, którzy nie powinni być z tobą w teamie, bo cię chcą zabić. Ja nie wiem, co ja mam zrobić, bo on mnie zaraz chce, będzie chciał zabić. Lipa trochę. Sami widzieliście, wstawił na mnie lawę. Nie jest to proste. Chyba dalej będzie próbować. A jak? Tak jak mówiłem. No, nie, nie fajnie jest mieć nieogara w teamie. Jak ja mam wygrać, skoro gra się z takimi ludźmi? Tam full diaks już. No super. Ten jeszcze chce mnie zabić. Sob- z siebie zabija debil. Jeszcze. Jeju, czemu ja na takich zawsze muszę trafić? Weź się zabij i daj mi itemy. Hmm, tego bym sam raczej nie ubił. Z moim internetem, z moim komputerem. No nie, nie, nie ubiłbym. Dobra, i co ja mam tutaj w ogóle robić z tym kolesiem? Wpierw mnie chciał zabić, a teraz mi daje itemy. No super, super.
Patrzcie, idzie ze mną wariat, który chciał mnie zabić. Nagle się odwrócił. Dobra, mm, ile z kolesi? Trzy osoby na nas dwóch. Na nas dwóch, y, co można liczyć jakby mnie jednego, bo ten koleś raczej ogarnięty nie jest i zaraz szybko padnie. Znając go od samego początku, tak sądzę. Nie wiem, co on teraz robi. Chyba chce iść do tamtych kolesi. I rzuca mi nawet budulec, coś dziwne. No dobra, koleś. To patrzę się, ogarnąłeś trochę teraz w miarę. Nie wiem, po co ty tam wskoczyłeś. Jak właśnie Diaks tutaj jest jeden, który będzie chciał mnie zabić zaraz. Spróbuję mu lawę pod nogi wrzucić. On ma łuk chyba. Nie będzie to proste, ale spróbuję wrzucić mu zaraz lawę pod nogi. Ale kolesia chcę trochę wkurzyć, że niby itemy zabieram, ale chyba to się dla mnie dobrze nie skończy. To wkurzanie jego, jak on jest full diaks. No niestety chyba nie. Mm, Kolo, pomóż mi, przyjacielu mój, kochany, który chciałeś, który chciał mnie zabić, pomóż mi. Zabijemy go? Chyba go zabijemy. Już niedużo mu zostało. Już po nim. Wygraliśmy. Wygrałem z nieogarem rundę. No super. I teraz zero F P S-a. Nice. To może jeszcze jedną rundę przy okazji, bo dużo cięć będzie. Przez to, że mały mi wbił do pokoju i przez to, że kaszlałem trochę tam, bo jestem lekko przeziębiony, chory. Nie wiem dlaczego. No ale zobaczymy, jak ta runda będzie. Jak co, co się będzie działo teraz. No, z kim ja jestem? Ze Steve'em jakimś, który od razu leci na środek i mam lekkie lagi. Ściny Minecrafta. Nie wiem, czy wy to widzicie na nagraniu, ale są lekkie ściny. O nie, uciekam. Nie zdążyłem, niestety. No ale skończymy chyba tutaj na nagrywanie.